Pomysł władz sanockich z wcieleniem ościennych wsi do granic miasta Sanoka jest całkowicie absurdalny i po to też wszyscy tutaj się zebraliśmy jako przedstawiciele wsi, żeby zademonstrować sprzeciw temu absurdalnemu pomysłowi po prostu. Nie chcemy oddać naszej ziemi i stoimy murem za naszą wioską, będziemy jej bronić.
Mieszkam tu trzydzieści lat i jak tutaj przyszłam mieszkać, to wieś zdecydowanie wyglądała inaczej, jak typowa wieś. A w tej chwili zabudowała się przepięknie i bardzo rozlegle. I, i gro ludzi, którzy tutaj trafili do tej wsi, to są ludzie z miast.
Przemieszkałem dwadzieścia lat w mieście i uciekłem tutaj, znaczy uciekłem. No. Wróciłem, chociaż ja stąd pochodzę, ale w mieście mi to uwierało mi to mieszkanie w mieście, jak to się mówi. Wróciłem na swoje te i nie po to wróciłem, żeby dzisiaj znowu zna- znaleźć się w mieście, no bo nie chciałbym tego.
Dzięki temu, że jesteśmy sołectwem, mamy bezpośredni wpływ na decyzje podejmowane na naszym obszarze.
W tej chwili my to decydujemy, zebranie wiejskie, czy to robimy, to robimy. A podejrzewam, że jeżeli będziemy y, należeć do miasta, to już nasz głos chyba troszeczkę zblednie.
Jest szkoła. Mogą nam zabrać całkiem szkołę, na razie jest. Autobusy pozabierali nam y, piątkę, kursy ograniczyli tylko do minimum.
Moja córka mieszka w Sanoku i mam porównanie, ile ja płacę tutaj za śmieci, ile córka płaci tam, jakie tam są podatki. I to jest też, y, musimy wziąć pod uwagę, bo jak my tu, każdy z nas ma jakieś tam koło domu to dziesięć czy tam dwadzieścia arów, to podejrzewam, że później jako miejskie, no to to pójdzie w górę. To nikt, nikt nam nie mydli oczu, że to tak się nie stało.
Gmina wiejska cały czas inwestuje w naszą wieś, tak samo jak inne. Budują się chodniki. Generalnie w związku z propozycjami miasta Sanoka, które opiewały budowę wodociągów, chodników, no cały czas to u nas jest stworzone. Wiadomo, nie jest wszystko od razu, ale wystarczająco jest budowane to, co, czego potrzebujemy i na bieżąco wieś się rozwija.
Naprawdę żyje się nam dobrze. Mamy właściwie w naszej wsi wszystko. Mamy kanalizację, mamy drogę, mamy szkołę, mamy przedszkole, mamy kościół.
Może niedoskonałe, ale mamy. Mamy gaz, mamy oświetlenia, mamy, budujemy chodniki sami.
Miasto zyskuje dzięki mieszkańcom wsi, którzy się tam do miasta po coś udają. Tak samo miasto jednak korzysta chociażby Yy, odpady zbiera firma ze wsi. Chociażby oczyszczalnia ścieków również jest na wsi. I z tych wszystkich udogodnień także korzysta miasto. To nie jest tak, że jedni dla drugich są pasożytem. Po prostu w symbiozie powinniśmy wszyscy żyć i szanować się nawzajem, przede wszystkim ze zdaniem ludzi i mieszkańców właśnie, no bo to jest demokratyczne państwo.
Podejrzewam, że jak miasto wchłonie nasz cmentarz wiejski, to stanie się komunalny cmentarz. A wiemy, jakie są opłaty, jak to się dzieje z opłatami z, y, na komunalnym cmentarzu, jak się dzieje za nasze. My sobie utrzymujemy, ogrodziliśmy, utrzymujemy, jest utrzymany bardzo ładnie cmentarz, y, ludzie się składają i utrzymujemy sami, ale nie za takie kwoty, jakie po później, później były jako cmentarz komunalny. To jest też dla nas bardzo ważna sprawa.
Gospodarstwo rolne prowadzę z mężem, mamy zróżnicowane, mamy bydło, mamy trzodę chlewną, w związku z tym, no skoro wejdziemy do miasta, to automatycznie moja działalność gospodarcza ulegnie w gruzach, no bo przecież w mieście krów mi nikt nie pozwoli trzymać, prawda? Także ja uważam, że, że nie, no nie i tyle.
Są młodzi ludzie, którzy myślą coś o, o, o jakimś rolnictwie. No z chwilą, jak to będzie Sanok, no to ci ludzie pod, podetną im skrzydła. No.
Mieszka się spokojnie i osoby, które przeprowadzają się z miasta na wieś, idą właśnie tutaj w poszukiwaniu takiego spokoju i mają taki wybór i my też chcemy taki wybór mieć. Dlatego chcemy, żeby wieś pozostała wsią.
No, nie chcemy, żeby ludzie z miasta decydowali o tym, co, my, co, co tu się będzie działo. Wychowaliśmy się tutaj wszyscy, jesteśmy zgrani.
Nie chcemy na swoim obszarze miejskiego zgiełku, szpetnych inwestycji. Żyje się nam dobrze tak, jak jest. Jesteśmy przywiązani do ziemi, szanujemy rolnictwo i po prostu żyjemy w bliskości natury i nie chcemy tego stracić.
W styczniu tu już taka jedna pani mieszka, która y, ma pretensje, że y, koguty pieją rano. No to, to, i później jak będzie więcej tych miastowych, to będziemy mieli kłopoty z naszymi kogutami. To tak troszkę pod humor może, ale taka jest prawda. No.